Shine on. See it coming, I don't need a sign. This the moment I'ma make it mine. This is my time.
Moja mama by się zmartwiła.
Miles?
Wysadziliście wczoraj klub?
Mały obskurny bar przy moście Braithwaite. Nikogo tam nie było.
Ludzie z Roxxon tam chodzą, czy co?
Nie, ale Tinkerer chciała odwrócić uwagę od ataku na ciężarówkę Roxxon.
Sprytnie. No, ciężarówka była pełna forsy. Prosto z banku.
Dobrze. Potrzebujemy kasy, jak nie mamy teraz dostępu do skarbca Fiska. Potem będziemy mogli zaatakować flagę.
Spider-Man! Ludzie, musimy go znaleźć!
Wiedziałem, że się uda.
Musi być!
No dawaj! Pokaż się!
Gdzie on jest?
Nie wtrącaj się, Spidermanie!
Już po undergroundzie, a zaraz będzie po generatorze. Jeszcze jeden.
Pamiętasz, jak to było, zanim zjawiła się Tinkerer?
Ledwo trzymaliśmy się na powierzchni. Teraz jest lepiej.
No! W końcu nas szanują!
Cholera! Coś tam jest! Siedzi!
Dajcie sobie do
Formu!
Trzymać go z dala od sprzętu! Trzymać się ziemi! Zabijemy cię!
Udało się. Bariera wyłączona. I gotowa do rozwalenia.
To była droga do głównej sali. Zablokowana.
Ups. Może są jakieś schody. Albo winda. Na przykład ta, jeśli ją podniosę. Skleję zębatki.
Hej, tak sobie myślę. A gdybyś tak wyjawił, Finn, kim jesteś?
Hej, Finn. Dołączyłem do klubu dla ściemy i jestem tym gościem, który chce cię powstrzymać.
Okej, trzeba to będzie dopracować.
Wielki opancerzony silos, nieźle.
Nagle mój sprzęt do grania wydaje się strasznie słaby.
Ta. Finn ma tu niezłą bazę Superłotra. Widzisz ten ogromny opancerzony zbiornik?
Wcale nie podejrzany. Myślisz, że jest w nim Nuform?
Mam takie przeczucie. Od tego zbiornika odchodzą kable. Ciekawe. Wynalazek Ricka. Krieger nie rozumie Nuformu na tyle, by stworzyć go więcej, ale Finn tak. Rozpisała jego reaktywność.
To jeden. Czas zasilić resztę. To czemu mam powiedzieć Finn, że jestem Spider-Manem? Przecież mogłaby zareagować źle.
Zróbmy listę za i przeciw.
No.
Za. To twoja najlepsza przyjaciółka. Oprócz mnie.
Przeciw to Tinkerer.
Za. Łatwiej jej to wyjaśnić, niż podstawić przed nią szopkę.
Przeciw. Drugi Spider-Man wyraził się jasno. Nikt nie może się dowiedzieć.
Ja się dowiedziałem. Może jeśli zrozumie, z kim walczy, przemyśli sobie to wszystko.
Może masz rację. Nikogo nie ma. Mógłbym powęszyć. Finn tworzy przeciwko mnie nową broń. I kazała reszcie undergroundu mnie znaleźć. Okej, są dwa. Oby zadziałało.
Co może pójść nie tak?
Powiedział kozak na odległość. Finn pracuje nad stopniową destabilizacją Nuformu. Ma wchodzić w reakcję, ale nie wybuchać przy kontakcie. Po co? Żeby mogła go przewozić? Finn karmi Roxxon fałszywymi informacjami, żeby nie wpadli na jej trop. Dobra jest. Trzy z głowy. Jeszcze jeden. Nie połączę tego bezpośrednio, ale dzięki przekaźnikowi stworzę połączenie łańcuchowe. Finn tworzy nową maskę? Tarczę? Jak tylko znajduje sposób na coś z jej sprzętu, wymyśla coś nowego. Brzmi obiecująco.
Muszę sprawdzić superkomputer Finn. Dobra, co kombinujesz, Finn? Finn ładuje energię w swój Nuform. Destabilizuje go coś jak z moim jadem.
A twój jad wysadził most. To... Co? Ona chce wysadzić GM Theater?
Nie Gem Theater. Roxxon Plaza.
Zaraz, co? To jak mogłaby?
Jeszcze są zamknięci, więc nie byłoby ofiar. Ale nie mogę na to pozwolić. Zabieram Nuform. No dalej! Nie, nie, nie!
Gdzieś tu jest. Rozdzielamy się.
Muszę rozgromić jej armię, a następnie zdobyć Nuform.
Tak teoretycznie. Co jeśli Finn ma rację i to najlepszy sposób na walkę z Roxxon?
Finn nie planuje wybicia kilku szyb. Chce wysadzić cały budynek w mojej dzielnicy. Jeśli któraś część planu zawiedzie, ucierpi wielu ludzi. Nie pozwolę jej zaryzykować.
Masz rację. Zabierzmy stąd ten Nuform.
Gasimy światła.
Nawet Spider-Man sobie z tym nie poradzi.
Jad ją rozwala! Dobrze, tak trzymaj!
Czas na drzemkę. Okej, to teraz Nuform. Okej. Spoko. Nie. O nie!
Nie pozwolę na to! Serio?
Chcę tylko pogadać!
Tinkerer! Stój!
Żebyś mógł ukraść mój Nuform? Chyba oszalałem!
Hej, Ganki! Wpadłem na Phin!
Co się dzieje?
Zabrała Nuform! Właśnie gonię ją po Manhattanie!
O kurde. A wiesz, jak ją zatrzymać?
Najpierw złapię ją. Potem odezwę się później. O, ruchy, ruchy, ruchy!
Spadaj! To sprawa między mną a Roxą!
A może użyjemy słów?
A może przestaniesz się tak kleić?
Jeszcze się nie zmęczyła! Sytuacja jest ciężka.
Gdzie jesteś?
Stary, nie wiem. Omijam wybuchy. Przyda się nowa strategia. Zrobię, jak mówiłeś.
Powiesz prawdę?
Tak, jak tylko ją złapię. Tinkerer, muszę ci coś powiedzieć! Zwolnij!
Myślisz, że się nabiorę?
Chcesz to usłyszeć? Na serio!
Spadaj stąd, Spidermanie!
O Boże! O nie, o nie! Oby statek był cały!
Powiedziałam ci, spadaj!
Musiała wymyślić kółka śmierci?
Daj mi jeden powód, żeby cię nie zabić.
Moja mama by się zmartwiła.
Miles?
Możemy...
Mogło pójść lepiej. A, chyba złamała mi żebro. Albo trzy.
Hej, jak poszło z Phin?
Kiepsko. Wciąż jesteś u mnie?
Nie, już u siebie. Rodzice wracają w przyszłym tygodniu, więc sprzątam. Ale mogę wpaść.
Nie, spoko. Odezwę się. Co teraz? Hej, wujku. Potrzebuję porady.
W jakiej kwestii?
Każdej. Jesteś wolny?
Mogę być. Daj mi chwilę, niedługo zadzwonię.
Dzięki. Do zobaczenia. Nie mam pojęcia, gdzie są Phin i Nuform. Zabiję trochę czasu przed spotkaniem z wujkiem.
Dlaczego mówią, że to miasto nigdy nie...
Czołem, koledzy, przyjaciele, ziomalki. Jakby mało było wrażeń w Nowym Jorku w czasie świąt, teraz jeszcze zbliża się do nas tropikalna burza, czy też huragan. No, zupełnie jak w tym filmie, w którym wielka fala wywraca łódź. Przepraszam za spoilery. W każdym razie, jeśli burza zaatakuje, wiele osób będzie potrzebować pomocy, więc to świetny czas na wsparcie miejscowych schronisk. Do usłyszenia! Pamiętajcie, by sprawdzać swoją zdolność kredytową. Raz w roku można to zrobić za darmo. Bądźcie odpowiedzialni. Pa!
Aplikacja zbiera zgłoszenia o dziwnie latającym śmigłowcu. Uważaj!
Mnie się to bardziej przyda, Undergroundzie.
Hej! Pamiętasz, jak mówiłem, że znam kogoś, kto bada sprawę dla Undergroundu? Mam ją na linii.
Hej, Spider-Man? Jestem Danika Hart. Chcę nagrać podcast o Undergroundzie. Twój informatyk mówił, że masz z nimi problem.
A! Wow! Lubię twój podcast. <clears throat> Właśnie jestem w ich kryjówce. Masz jakieś rady?
Lubisz go? Wow! <laughs> Okej, <clears throat> sorki. W kryjówkach jest cisza radiowa, więc policja nie może urządzić nalotu. Jeśli wyłączysz zagłuszacze, powiadomię o tym Glinę.
Robi się. Dzięki za pomoc, Danika.
Hej, Spidermanie. Połączyłam ten adres z kilkoma konkretnymi zapytaniami. Kiedyś była to kryjówka Tombstone.
Wow! Powiedz mi więcej!
Underground i ekipa Tombstone'a zrobili razem parę akcji. Zabójstw i różnych kradzieży. Później się pożarli, bo ktoś z Undergroundu zabił gościa Tombstone'a. Underground.
Teraz jest inaczej!
Tak, a Tombstone siedzi w więzieniu, więc bez problemu przejęli jego kryjówkę.
Słuchaj, tak trochę poza tematem. Masz kogoś od muzyki? No wiesz, do czołówki?
Ach, przez jakieś pół minuty spotykałam się z facetem, który był na tyle miły, że nagrał mi ten mój krótki motyw.
O, jakbyś potrzebowała kogoś, kto fajnie miksuje, to ten znam gościa.
Cudowna wiadomość, bo ja kompletnie nie mam
Teraz muszę znaleźć zagłuszacz. Kostium pomoże mi namierzyć przewody. Powinno pójść gładko. No i proszę. Jest zagłuszacz. Zachowali pamiątki po walkach z Tombstone'em. Sentymentalnie. Manekiny się przemieściły?
To jest nasze! I nie odbierzesz go nam!
Już nigdy nie chcę widzieć manekinów. No, teraz już się tu nie ukryją.
Okej, daję cynk policji. Super, będę mieć gorący temat o współpracy Undergroundu z Tombstone'em.
Lepiej stąd pójdę, zanim zjawią się gliny i oblepią wszystko taśmą.
Hej, chłopcze. Spotkajmy się w dokach w Hell's Kitchen.
Już idę. Co mam zrobić z Phin? Znowu z nią pogadać? Moglibyśmy się gdzieś spotkać. Przy Centrum Naukowym albo Kościele Trójcy. Ale ona wie, że ją okłamałem. Nie będzie chciała mnie widzieć. Ach.
Dzisiaj mam zaszczyt gościć szefa działu badań w Roxxon Energia, pana Simona Kriegera. Zachwala pan zalety reaktorów na Nuform, z których pierwszy ma zostać wkrótce otwarty w Harlemie. Jednak nie brak też głosów krytyki.
Cóż, na wstępie pragnę podkreślić, że to zaszczyt i przyjemność gościć w pańskim programie.
O, aż się zarumieniłem.
Tak, to prawda. Napotkaliśmy pewien sprzeciw. W szczególności ze strony Rio Morales, która kandyduje na radną w nadchodzących wyborach uzupełniających. Mam dużo szacunku dla pani Morales. Jest inteligentna, stanowi świetny wzór dla młodych kobiet, ale sądzę, że źle wykorzystuje swoją energię. Nasze reaktory na Nuform
Oddzwonię do ciebie. Dobra, Miles. Gadaj. Niczego nie pomijaj.
Phin, Roxxon, Underground. Po prostu dużo się tego zrobiło.
Wyluzuj, Miles. Jesteś superbohaterem, a masz 17 lat. Dalej tworzysz bity?
Odkąd się to zaczęło? Nie.
Pamiętaj o relaksie. Najważniejsza rzecz. Trzymaj. Mały projekt twojego taty i mój, nasze kawałki. Sprzed lat. Były już rymy i w ogóle.
Jakim cudem o tym nie słyszałem?
Bo nie skończyliśmy. Nagrywaliśmy odgłosy okolicy, żeby miasto było naszym bitem. Ale twój tata miał mastery, a kiedy się między nami popsuło... Ale możesz dokończyć za nas. No i zapomnisz o robocie.
Ta. Ta. Okej. To co robić?
Podłącz to. Powiem co i jak. Poprowadzą cię moje hologramy. Przeskanuj źródło.
Hologramy, ha? Naśladujesz mnie.
<laughs> Bawiłem się w takie rzeczy, kiedy nie było cię jeszcze na świecie.
Dobra. Nie myślę o Phin. Skupiam się i zbieram myśli.
Skanuj hologramy, żeby odblokować pliki na moim pendrive'ie. Pomogą ci znaleźć właściwy dźwięk.
Udało się. Tak, tak trzymaj. Kolejne dźwięki są rozsiane po mieście. Zostawiłem też kilka wiadomości, które pomogą ci się odnaleźć.
Ekstra!
Nie teraz. Hej, masz coś dobrego?
Ta, cudowna dynamika.
Widzisz? Staruszek wciąż zna się na rzeczy.
I miałeś rację, od razu mi lepiej. Teraz wiem, co zrobić z Finn. Spotkam się z nią. Spróbuję wybić jej wszystko z głowy.
Na mieście? Gdzie?
Święta Trójca. Jutro w nocy. Skąd ta ciekawość?
Bo chcecie dorwać połowa zbirów Nowego Jorku.
Nie musisz mnie chronić.
Ktoś powinien.
Mówiłeś, że nie skończyliście nagrywać, bo się popsuło między tobą i moim tatą. Ale o co tak naprawdę poszło?
To było skomplikowane. Byliśmy zbyt podobni i zbyt różni. Dokończ taśmę. Wszystko nagraj, a opowiem, jak było. Obiecuję.
Dzięki, wujku.
Kościół Trójcy. Pamiętaj, Tinkerer jest twoja. Ale zostaw chłopaka.
Naprawdę tego potrzebowałem.